Dobry wieczór. Kniaziowska Komisja Wyborcza ogłosiła wyniki wyborów parlamentarnych do Senatu Wielkiego Księstwa Królików, które odbyły się w dniu dzisiejszym, dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wyniki wyborów parlamentarnych wyglądają następująco. Odczytamy także, oprócz wyniku procentowego, przydział na mandaty. Całkowita ilość mandatów w Senacie Wielkiego Księstwa Królików wynosi czterysta miejsc dla senatorów. Na pierwszym miejscu Fryżokrzyżowcy, którzy otrzymali drugą kadencję dwadzieścia sześć przecinek dwa procent, sto siedem mandatów. Na drugim miejscu Unitat Uszacki dwadzieścia przecinek cztery procent, osiemdziesiąt trzy mandaty. Na trzecim Przymierze Samoobrony Wielkiego Księstwa czternaście przecinek dwa procent i pięćdziesiąt osiem mandatów. Na czwartym Rudolfińska Partia Królików jedenaście przecinek siedem procent i czterdzieści osiem mandatów. Na piątym Unia Rolnicza dziewięć przecinek sześć procent, trzydzieści dziewięć mandatów. Szóste Rada Sumologiczna osiem przecinek trzy procent, osiem przecinek trzy procent i trzydzieści cztery mandatów. Stronnictwo Wiejskie siedem przecinek siedem procent, trzydzieści jeden mandatów. I trzy partie, które się nie dostały. Imperialiści Kniaziowscy zero przecinek dziewięć procent, B B plus zero przecinek sześć procent i Partia Ekoterrorystów zero przecinek trzy procent. Wraz z nową kadencją parlamentarną w Wielkim Księstwie Królików nadszedł także podział gabinetu rządowego Wielkiego Księstwa Królików. W tej kadencji prawie już tradycyjnie na trzy partie. Zwycięska partia Fryżokrzyżowców uzyskała pięć ministerstw. Ministerstwo Wojny, Ministerstwo Spraw Zagranicznych, Ministerstwo Przemysłu, Ministerstwo Handlu i Ministerstwo Policji i Służb Cywilnych. Druga największa partia, Unitat Uszacki, zyskała cztery ministerstwa. Ministerstwo Finansów, Ministerstwo Infrastruktury, Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Ministerstwo Sprawiedliwości. Przymierze Samoobrony Wielkiego Księstwa Królików ma Ministerstwo Rolnictwa. Szanowny Wielki Książę, marszałek Fryderyk przemówił, omawiając wybory parlamentarne w Wielkim Księstwie Królików. Drodzy obywatele i obywatelki Wielkiego Księstwa Królików, w dniu dzisiejszym, niedzielę dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku odbyły się wybory parlamentarne, które zapowiadałem w niedzielę tydzień temu. Po tygodniowej kampanii wyborczej wszystkie partie przedstawiły swój wynik.
Uzyskaliśmy wynik wyborczy, który satysfakcjonuje, ponieważ partie antydemokratyczne, to są imperialiści kniaziowscy i partia ekoterrorystów, którzy starają się zniszczyć demokratyczne Wielkie Księstwo Królików, nie dostały się do Senatu. Pierwszy raz w historii obydwie. Jest to wielki sukces Wielkiego Księstwa Królików i to za sprawą Zjednoczonego Kraju Króliczego, który wspólnie poszedł do urn, tak aby te dwie antykrólicze organizacje terrorystyczne nie dostały się do naszego króliczego parlamentu i aby nie mogły mieć jakiegokolwiek wpływu na władzę. To jeszcze raz to powtórzę, wielki sukces całego króliczego kraju. Przemówienie konsula z Fryżokrzyżowców. Drodzy mieszkańcy Wielkiego Księstwa Królików, mówiliśmy Państwu dwa tygodnie temu i tydzień temu, że zbliżające się wybory parlamentarne będą czasem, gdzie Wielkie Księstwo Królików będzie oczywiście wybierać swoją partię. Mówiliśmy i ja mówiłem, aby głosować na Fryżokrzyżowców i aby dać tej partii jeszcze jedną kadencję do przeprowadzania wraz z szanownym marszałkiem Fryderykiem wielkich reform, między innymi gospodarczych, które doprowadzają do wielkiego rozkwitu Wielkiego Księstwa Królików. I tak się stało. Dziękuję wszystkim wyborcom za zagłosowanie na Fryżokrzyżowców i dziękuję wszystkim obywatelom Wielkiego Księstwa Królików za zagłosowanie w wyborach parlamentarnych, które odbyły się w dniu dzisiejszym, dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po ogłoszeniu wyników parlamentarnych przez Kniaziowską Komisję Wyborczą doszło do spontanicznych manifestacji poparcia dla szanownego wielkiego księcia marszałka Fryderyka jako postaci, która doprowadziła do takich właśnie demokratycznych opcji i tego, że są wybory parlamentarne w Wielkim Księstwie Królików, a także dla fryżokrzyżowców, którzy zwyciężyli po raz drugi wybory parlamentarne w historii Wielkiego Księstwa Królików. Główne spontaniczne manifestacje odbyły się w Frysiogrodzie, Kajzerogradzie, Fryderykogradzie, Regenburgu i Fryszyńcu. Królicze światowe informacje zakończone. Pogoda dla Grudziądza na następne trzy dni. Zaczynamy od godzin słonecznych, nie będzie ich w ogóle. Następnie wiatr w poniedziałek dziesięć kilometrów na godzinę, także tak podobnie będzie w środę, we wtorek piętnaście kilometrów na godzinę. Opady będą tylko w środę od dwóch do pięciu milimetrów. Następnie przechodzimy do temperatur. W nocy już będą na plusie od jednego stopnia Celsjusza do trzech stopni Celsjusza. Natomiast w dzień od siedmiu do ośmiu stopni Celsjusza. Drodzy telewidzowie, idzie wiosna.
Dzień dobry, zapraszam na program U Konkurencji, gdzie przeglądamy ramówki północno-koreańskiej telewizji K C T V. Tłumaczymy przez tłumacz Google, mogą wystąpić pewne trudności w tłumaczeniu. Zaczynamy. trzynasta pięćdziesiąt siedem. Funkcja specjalna. Miejsce rewolucyjnej bitwy Pektusan. Tajny obóz Munubong, tajny obóz Sejon Jibong. czternasta czterdzieści trzy. Kuchnia narodowa i oryginalne piękno. piętnasta czternaście. Wprowadzenie edytuj. Teraz, drodzy telewidzowie, słuchajcie. Bohater telefonu. Pierwsza bohaterka, żołnierz, samochód. Jesteśmy ciekawi, co to jest pierwsza bohaterka, żołnierz samochodu i jak on jest bohaterem telefonu. Zostawiamy dlatego opcję w komentarzach. Serdecznie dziękuję za oglądanie transmisji telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. Zapraszam jutro. Dobranoc. Fryderyk zwycięża na wszystkich frontach.